Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na film Maluję się kosmetykami innej marki. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Proszę Was oczywiście o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. I jeszcze możecie napisać w komentarzu, jakie filmy chcecie na moim kanale. Zawsze oczywiście Wasze propozycje czytam i rozważam. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I tutaj marką, którą dzisiaj będę się malowała, to marka EXME. Nie wiem, czy dobrze mówię. To jest marka, która pojawiła się jakiś czas temu w Lidlu. I długo się zamierzałam, żeby ten filmik nagrać. I tutaj są kosmetyki takie jak rozświetlacz, bronzer, puder, taki sypki. Jeszcze był w kamieniu, ale nie brałam, po prostu nie lubię w kamieniu i uwielbiam bardziej sypkie. I też tusz do rzęs, taki jeden wzięłam. No i błyszczyk i pomadkę z tej marki EXME. I tutaj tyle tych produktów wzięłam, właśnie to co wam teraz pokazałam. Oczywiście też swatche wam pokażę. Jedynie co w tej kolekcji nie ma, to jest podkład. Podkład użyłam właśnie ten mój ulubiony z L'Oreal. Widzicie, jak już jest mało tego podkładu, po prostu tak zużywam, jako tak lubię. Kolejny to jest korektor. Też w tej korektorze nie było, więc użyłam swojego korektora z Eveline w tej wersji. I drugi korektor, który użyłam, czyli tutaj też jako bazę pod cienie i też tutaj na twarz użyłam właśnie tego z Bell, który bardzo lubię, dłuższego czasu używam i też pewnie nieraz mówiłam Wam. Paletki użyłam właśnie z Makeup Revolution, tak on wygląda. I zaraz Wam pokażę, jakie cienie. Jeśli chodzi o bazowy, to jest ten, użyłam. Później na załamanie to użyłam tego cienia, jak dobrze pokazuję. A tutaj na całą powiekę to ten cień, więc takie cienie użyłam właśnie dzisiaj w makijażu. Bo też cieni tutaj nie ma, ani podkładu, ani korektora, ani właśnie cieni nie ma, więc użyłam swoich kosmetyków. I też nie ma różu. Też użyję swój róż, który tutaj mam, też z Makeup Revolution. Tak właśnie wygląda. I zaraz przechodzimy do makijażu. Makijaż nie jest do końca skończony, właśnie skończę tym właśnie produktami, co Wam dzisiaj pokazałam. Produkt, który użyję z tej marki, to jest EXME. On jest sypki. Tak jak mówiłam, właśnie był też puder prasowany, ale go nie brałam, po prostu nie lubię takich prasowanych. Tutaj postaram się, żebyście widzieli, jak się tutaj maluje. Nie widzicie?
Ładnie pachnie w ogóle. Puder już dany i Wam pokażę właśnie, jak on wygląda, ten puder. Taki jest drobno zmielony. Nie wiem, czy będzie widać na ręce. Tak właśnie wygląda. Taki żółciutki, fajny. Ładnie pachnie. Teraz bronzer z EXME. Troszeczkę tutaj wybrudziłam od tego pudru. Ten bronzer zaraz Wam pokażę swatcha. Wygląda tak. Tak wygląda bardziej na delikatny. O tak właśnie wygląda. On taki wygląda taki bardziej na delikatny, rozciera się dobrze. Postaram się do Was przyjść wieczorem i powiedzieć moją opinię na temat tych kosmetyków, co o nich sądzę. Możecie napisać w komentarzu, czy używać tych kosmetyków, czy też nie. Dobra, więc biorę teraz trochę produktu. Dobra. Ściągam okulary. Muszę tylko tak przybliżyć, wybaczcie, żeby tutaj... Okej. Jest taki delikatny ten produkt. Nie wiem, jak to widać w kamerze. Taki widać delikatny jest. I powiem Wam, że maluję się tak, jak umiem, bo tak jak potrafię. I w ogóle uwielbiam się malować. Musiałam sobie przybliżyć ten lusterko, żeby widzieć mniej więcej. Bronzer już dałam. I on jest taki fajnie delikatny. I to mi się taki efekt podoba. Nie lubię takiego efektu, że tak widać coś. I bronzer już dałam. Teraz róż. Róż oczywiście poza kamerą. Róż dałam poza kamerą, żeby było szybciej. Ten właśnie, tak jak Wam pokazywałam, ten Revolution. I dalej będzie rozświetlacz. Zaraz Wam pokażę, jak ten rozświetlacz wygląda. W opakowaniu tak wygląda. Zaraz Wam tutaj tak na palcu. Tak właśnie wygląda. Biorę pędzelek. Taki. Tylko tak. Mam nadzieję, że dobrze trafię. Dobra. Dobra. Rozświetlacz już dałam. Zostały mi trzy rzeczy, czyli tusz i pomadka i błyszczyk. Zaraz oczywiście się namaluję. Dajmy tylko okulary, żeby namalowała rzęsy. Szczoteczka jest taka. Nie wiem, czy widać. Taka właśnie szczoteczka. Taka klepsydra. Dobra, teraz jakoś muszę jakoś tak, żeby sobie nie wsadzić w oko. Więc jak zasłonię, to przepraszam.
Dobra, zaraz do Was przyjdę. Tusz już dałam. I nawet fajnie się to tuszem malowało. Tam mi dwa ostatnie produkty, czyli pomadka i błyszczyk. Zaraz Wam pokażę pomadkę. To jest pomadka matowa, taki kolor. I zaraz Wam pokażę na swatchu. Ta pomadka wygląda. Tak właśnie wygląda ta pomadka. I błyszczyk. I taką zaraz Wam pokażę, jaki ma tutaj aplikator. Taki błyszczykowy. No i błyszczyk. Zaraz też Wam pokażę ten błyszczyk. O. Tak właśnie wygląda. Nie wiem, czy dobrze, tak, taki błyszczyk, taki fajny, taki mleczny. To są te dwa produkty. Zaraz przyjdę. Staram z dłoni. No i pierwszy raz patrzę tą pomadkę. Jakoś tak. Ale zobacz, przyjdę. Że tam. Jeśli chodzi o tę pomadkę, to tak jak się maluje tą pomadką, tak nie lepi się. Taka jest mokra konsystencja. Oczywiście zasycha powoli, ale się nie lepi. I to jest fajne. Dobra. Trochę oczywiście zaczekam, żeby zaschło i dam oczywiście błyszczyk ten. Tak jeszcze to poprawię. I fajnie sunie na ustach. Fajnie, nie lepi się, tak mi się podoba się ten efekt nielepienia. Daję teraz błyszczyk. Fajny błyszczyk. I pachnie. Tak prezentuje się skończony makijaż. Wam pokażę z bliska, jak on wygląda. Tak właśnie wygląda mój skończony makijaż. I tak się prezentuje te kosmetyki. Makijaż to postaram się przyjść później z moją recenzją, czy mi się sprawdziło, czy też nie, czy robiło ciastka, czy też nie. Jeśli chodzi o makijaż, co mi się tutaj na razie podobało, to na pewno bronzer fajny. Taki delikatny bronzer i uwielbiam taki delikatny efekt. Też mi się rozświetlacz podobał, też fajny.
Też jeszcze mi się podobał ten tusz do rzęs, bo fajnie rozdziela moje rzęsy, a moje rzęsy są długie. No i te pomadki. Jeszcze też oczywiście Wam powiem, też jeszcze nawet fajne były. Nie wiem jak ten puder, czy będzie robił mi ciastka, czy też nie. Ale tak, mam skończony makijaż. Oczywiście postaram się przyjść do Was na podsumowaniu. Jak coś, to do zobaczenia później. Do Was z podsumowaniem makijażu. Makijaż gdzieś tak po 20 chyba zrobiłam. Chyba tak, 19 albo 20, coś takiego zrobiłam. Mniej więcej, już nie pamiętam. Teraz jest 23:40. Teraz to nagrywam. To podsumowanie makijażu. I zaraz Wam zdejmę okulary i pokażę z bliska właśnie, jak makijaż się trzymał. Tak właśnie mój makijaż się trzymał. Myślałam, że okulary, żeby widzieć. I tak, tutaj mam lusterko, więc od razu zobaczę, co to jest nie tak, co tutaj Wam podsumuję. Jeśli chodzi o puder, bo puder właśnie użyłam, nie będę podsumowywać ani cieni, ani podkładu, ani korektora, tylko te kosmetyki. Jeśli chodzi o puder, tak myślę, czy mam lepszy puder. Więc jest, może być, jeśli chodzi o ten puder. Jeśli chodzi o maskarę, to jest całkiem, całkiem. Mi się bardzo podoba ten produkt, jeśli chodzi o ten tusz i będę pewnie ten tusz używać, bo jest naprawdę fajny. Tak właśnie wygląda szczoteczka. I kolejny właśnie produkt to jest bronzer. I bronzer mi się bardzo spodobał. On tak właśnie wyglądał. I nie wiem właśnie, czy widać, napiszcie w komentarzu, czy widać właśnie to konturowanie, czy też nie. Ale jest tak delikatne i tak mi się podoba i ten bronzer pewnie będę używać. Więc też mi się spodobał ten produkt. Kolejny rozświetlacz i też mi się spodobał, bo też taki fajny jest. Też i kolor mi chyba pasuje, napiszcie w komentarzu, czy pasuje mi kolor, czy też nie. I ten highlighter, czyli rozświetlacz, też fajnie się trzymał. Też fajnie się trzyma. To jest ok, jeśli chodzi o ten produkt. I kolejne, ostatnie dwa produkty, czyli pomadka i błyszczyk. Wiadomo, pomadka, tak trochę piłam, trochę ją nosiłam i no wiadomo, trochę się zdarła, wiadomo.
Nic innego tam nie oczekiwałam, że wytrzymała się nie wiadomo ile. To nie jest Maybelline, ale może być. I powiem Wam, jeśli chodzi to pomadka, to bardzo mi się spodobała, bo nie lepiła się. Bo tak nieraz jak nakłada się matowe pomadki, to lepi się, nie? Ale tam było ok. Tak samo błyszczyk taki też fajny. Też fajnie błyszczał, więc te produkty oczywiście sobie zostawię. Puder. Powiem szczerze, jeśli chodzi o puder, to nie wiem. Właśnie, tak jak mówiłam na początku, mieszane uczucie, jeśli chodzi o ten puder. To chyba nie wygląda dobrze chyba. Nie wiem. Oczywiście możecie napisać w komentarzu, czy mieliście te kosmetyki, czy używaliście, jak Wam się sprawdzało. Możecie też napisać w komentarzu, jak chcecie. No chyba tyle chyba co z podsumowania tych kosmetyków. I tak jak właśnie mówiłam, na pewno mi się bardzo spodobały te trzy produkty. Dla mnie są ok. No ten błyszczyk też fajny. Więc te produkty najbardziej mi się spodobały. To też może być ok. To wszystko, jeśli chodzi o podsumowanie makijażu. Zaraz będę zmywać już makijaż, nawet mam już płyn micelarny. I napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakieś vlogi na moim kanale domowe, czy jakie tam inne filmy chcecie. Napiszcie w komentarzu, zawsze czytam. Zawsze wasze komentarze czytam i rozważam. Dziękuję Wam za uwagę. Proszę o łapki w górę, proszę o subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło, pa.